Tysięcy punktów. W takim razie tych literek, które go opisują, tutaj widzimy taki ciąg F-ów i plusów i minusów, jest bardzo długi. Ten L-system podlega tym samym regułom, co wyraz baba na samym początku. Czyli F-y są zamieniane z każdą kolejną generacją. Dobrze, wróćmy w takim razie do naszej prezentacji. Oczywiście L-systemy stosuje się do o wiele bardziej zaawansowanych rzeczy niż rysowanie fraktali. Aby stosować L-systemy do bardziej zaawansowanych rzeczy, potrzebujemy też bardziej zaawansowanych komend. komend. I tak na przykład poznaliśmy już komendę F, która rysuje prostą kreskę, ale tutaj na slajdzie pokazuję kilka komend, które są komendami, można powiedzieć, jeszcze podstawowymi, natomiast posiadają one takie coś jak nawiasy i pewne literki w tych nawiasach. Okazuje się, że każdą, każdą literkę w Houdinim, każdą komendę możemy parametryzować. I tak na przykład literkę F możemy, jest standardowo parametryzowana czterema parametrami. Jeżeli literkę F zastosujemy bez parametryzowania, czyli tak jak stosowaliśmy teraz, czyli napisaliśmy na przykład F plus F, to wtedy Houdini pójdzie, Houdini będzie rysował żółwia, który idzie o krok równy długości step size. Jeżeli natomiast sparametryzujemy ją, czyli napiszemy na przykład F nawias pięć, to wtedy ta piątka zostanie zinterpretowana jako pierwsza wartość tej funkcji. Wtedy żółw przesunie się w przód na odległość równą pięć i nie będziemy brali pod uwagę e, wartości step size. Tak samo pozostałe parametry, takie jak plus, minus, end i ptaszek do góry, e, jakkolwiek to się fachowo nazywa, e, możemy parametryzować. Ogólnie każdą funkcję, którą sami napiszemy, możemy parametryzować pewnymi parametrami. E, Ważną rzeczą jest też, są też tak zwane zmienne lokalne, czyli tak zwane liter-, to są literki, które nie są standardowo parametryzowane i one są zamieniane na pewne wartości. I tak na przykład, jeżeli napiszemy w naszych regułach G, to G będzie zamienione na wiek obecnej reguły. Jeżeli napiszemy X albo Y albo Z, to X, Y albo Z będą zamienione na pozycję, obecną pozycję żółwia w przestrzeni trzy D. Napisałem tutaj poniżej ta, coś, co, co jest zatytułowane niewykorzystane przedrostki. Te różowe napisy widać?
Jakby się zgasiło światło, było lepiej.
No, spróbuję zgasić to światło w takim razie.
No, teraz widać.
Super. W takim razie niewykorzystane przedrostki. Dlaczego ja tu mówię o przedrostkach? To jest bardzo ciekawa rzecz. Houdini... Aha, to tutaj się... Dobrze. Wezmę nowy w takim razie system, który będzie mówił nam właśnie o przedrostkach. Ten system jest pokazany i powiedzmy, że to będzie system bardzo prosty. F plus F.
Dostaliśmy prostą kreskę, która jest złamana i powiedzmy, że to plus sparametryzujemy pewnym parametrem, na przykład Q. Jeżeli parametr Q nie jest zdefiniowany nigdzie, to jest on przyjęty automatycznie za zero. Więc widzimy, że kreska jest prosta. Własne parametry tworzymy w zakładce Values. Stworzymy na przykład tak dziesięć własnych parametrów, no może trochę mniej. W każdym razie, jeżeli napiszemy, że pierwszy parametr to jest parametr Q, to będziemy mogli ustawiać, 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 yy, ustawiać ten nasz parametr, który wpisaliśmy w L-systemach. Jeżeli natomiast drugi parametr, drugi parametr nazwiemy na przykład Q, coś tam dalej, nie będę tego czytał, yy, to nasza kreska wróci znowu do pionu. Dlaczego? Dlatego, że nieważne ile parametrów tutaj napiszemy i nieważne jak ten parametr w naszych L-systemach będzie zatytułowany, to i tak liczy się tylko przedrostek. Ten parametr ma przedrostek Q i podstawiany, podstawiana wartość pod niego będzie ostatniego parametru z tej listy, którego przedrostek też jest Q, czyli tego. To często wprowadza zamieszanie, natomiast to jest bardzo użyteczna rzecz, o której mogę opowiedzieć później. Ważne, warto to zapamiętać. Dobrze. E, sprawdzę, czy idę zgodnie z wykładem, który sobie tak zaplanowałem, że będę szedł zgodnie, żeby nic nie ominąć. Chyba idę dobrze. W każdym razie chodzi o to, że aby tworzyć realistyczne rośliny w Houdinim i aby te rośliny były naprawdę podobne do tych, które spotykamy w rzeczywistości, musimy poznać pewne reguły, którym podlegają te rośliny. Reguły te są regułami matematycznymi oraz powiedzmy musimy poznać też jakieś pojęcia biologiczne. I zacznę od tych pojęć biologicznych. Pierwszym pojęciem biologicznym, jakie dzisiaj przedstawię i chyba najważniejszym, jest tak zwana filotaksja. Filotaksja to po polsku ulistnienie. Mamy cztery rodzaje e, filotaksji. Ze względu na to, że nie lubię biologii, nie będę ich wszystkich czytał. E, najważniejsza jest filotaksja skrętoległa, dlatego że, może nie najważniejsza, będziemy się nią dzisiaj zajmowali, dlatego że jest e, powiedzmy najcięższa w wykonaniu i najciekawsza. E, o filotaksji skrętoległej za chwileczkę powiem, natomiast na samym początku powiem o pewnych parametrach matematycznych, które do, dotyczą L-systemu. I tak, e, ja staram się wykład oddzielić od, od zagadnień matematycznych, natomiast e, pewne rzeczy, które są naprawdę ciekawostką, postaram się bardzo szybko przybliżyć. Otóż chciałbym powiedzieć, co ma wspólnego złoty kąt, ciąg Fibonacciego i L-systemy oraz co to jest złoty kąt i ciąg Fibonacciego. Otóż złotym kątem nazywamy kąt w przybliżeniu sto trzydzieści siedem i pół stopnia, który możemy wyliczyć z równania po prawej stronie. Jeżeli ktoś z tego równania po prawej stronie wyliczy ten kąt do końca zajęć, dostanie koszulkę i płytkę. I teraz tak, to nie jest ciężkie. I teraz tak. Tak. I teraz tak, wprowadźmy takie coś jak ciąg Fibonacciego. Ciąg Fibonacciego jest to w matematyce ciąg liczbowy, który jest określany następującymi regułami. Pierwsze dwie liczby są jedynkami, a każda kolejna liczba jest sumą dwóch poprzednich. Czyli na przykład dwójka to jest jeden plus jeden to jest dwa, jeden plus dwa to jest trzy, dwa plus trzy to jest pięć, trzy plus pięć to jest osiem, pięć plus osiem to jest...
trzynaście i tak dalej. Jeżeli teraz, to jest taka ciekawostka, jeżeli teraz będziemy dzielili jakąś liczbę z ciągu Fibonacciego przez drugą co do kolejności względem tej liczby, czyli na przykład jeden przez dwa, jeden przez trzy, dwa przez pięć, trzy przez osiem, pięć przez trzynaście i tak dalej, to będziemy, dojdziemy do pewnej magicznej granicy. Jeżeli tą granicę pomnożymy przez trzysta sześćdziesiąt, to dostaniemy właśnie złoty kąt. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że jeżeli będziemy zajmowali się filotaksją skrętoległą, to złoty kąt odgrywa bardzo dużą rolę w tworzeniu roślin. Jeżeli na przykład mamy łodygę rośliny, to w większości przypadków, a raczej we wszystkich przypadkach, kiedy mówimy o filotaksji skrętoległej, liście na łodydze są ułożone w ten sposób, że na początku tworzony jest jeden liść, a każdy kolejny liść na tej łodydze obrócony jest o sto trzydzieści siedem stopni, o sto trzydzieści siedem i pół stopnia względem poprzedniego. I tak samo, to, tak samo dzieje się z płatkami roślin i, czy z ziarnami, na przykład w słoneczniku, ale o słone-, do słonecznika jeszcze dzisiaj dojdziemy. Proszę? Nie, to chyba echo było. Dobrze. Ale dobrze, w każdym razie, aby tworzyć realistyczne rośliny w Houdinim, trzeba jeszcze zrozumieć, w jaki sposób działa, działa Houdini, w jaki sposób przepływają przez niego dane. Nie, nie, nie będę, to nie będzie kłamstwo, jeżeli powiem, że to, co widzimy na ekranie w Houdinim, to tylko efekt drugorzędny. Naprawdę główną zaletą Houdiniego i głównym, e, głównym, e, powiedzmy, głównym tym, co się w nim naprawdę dzieje, jest to, że pewne dane przepływają przez węzły, które po lewej stronie widzimy taki typowy network, czyli połączenie różnych węzłów w Houdinim. I te dane przez te węzły przepływają. Na przykład węzeł na samej górze tworzy jakiś okrąg i współrzędne tego punktu przepływają w dół do następnych węzłów i są w pewien sposób modyfikowane. To, i właśnie na tym bazuje Houdini. Tak samo te literki modyfikujemy, a to, że odczytujemy z nich coś graficznie, to, to już jest druga sprawa. Naprawdę możemy tego nie robić, możemy literki, te literki L-systemy stosować do czegoś innego, jak na przykład do rigowania, czy do animowania jakiejś, nawet, nawet substancji. W każdym razie ważną rzeczą jest to, że przepływ danych w Houdini mamy zazwyczaj od góry, od góry do dołu. To jest standardowy, standardowy przepływ danych. I teraz, jeżeli chcielibyśmy jakąś, jakieś dane pobrać wzwyż naszego networku, to możemy do tego, do tego stosować dwie metody. Albo jakieś proste skrypty, które będą mówiły, pobierz dane z tego, z tego, z tego nodu i odczytaj je, albo przez tak zwane stampowanie. Stampowanie to jest nic, absolutnie nic innego, jak po prostu przesyłanie danych wzwyż z odpowiednich nodów, z nodów, które tworzą wiele obiektów. Takim nodem jest na przykład node copy w Houdini, do którego jeszcze dzisiaj dojdziemy, oraz na przykład node L-System, który może na przykład stworzyć L-System, na którym będą kwiatki. I teraz każdemu temu kwiatkowi, chyba dobrze odmieniłem, każdemu temu kwiatkowi możemy przesłać pewne dane i te dane potem wykorzystać.
<clears throat> Tak. Zanim przejdę do tego magicznego, tej magicznej roślinki, która była widoczna po prawej stronie, zrobimy w Houdini taki prosty przykład L-systemu, który posegreguje te wszystkie informacje, które powiedziałem i mam nadzieję, że je wyjaśni. Wyobraźmy sobie, że w takim razie będziemy chcieli w Houdinim zrobić e, następujący L-system. Będziemy chcieli, żeby nasz L-system był jakimś...
Wyłączyły się projektory.
Jest, są białe? No to dobrze, to mają być białe. <laughs>
Poza tym jeden sześćdziesiąt jeden.
Ale dobrze, to i tak będzie widoczne, ja zaraz wrócę i tak do laptopa. W każdym razie, jeżeli chcielibyśmy w Houdinim zrobić L-system, który będzie wyglądał następująco. Główną łodygą będzie jakaś pogięta kreska. Okej, idzie już. Okay. Jest jakaś pogięta kreska, albo na przykład, nie wiem, to będzie jakaś nasza łodyga. Tutaj niechcący przerwałem. Okej. I, I z tej kreski co pewien czas będą wychodziły pogięte łodygi. Dobrze, ja to narysuję na tablicy. Mam nadzieję, że będzie widoczne. A tu przełączę od razu na... Eee, momencik. Urządzenia. Dobrze. Załóżmy, że to jest nasza łodyga. I chcemy, żeby od tej łodygi co pewien czas odchodziły jakieś rozgałęzienia. Oczywiście w Houdini będzie to ładniej wyglądało niż ja rysuję. I na każdym końcu tego rozgałęzienia będzie kulka albo kulki nie będzie. To będzie losowe. I te kulki będą dodatkowo różnych wielkości, czyli na przykład tutaj będzie duża kulka, tutaj będzie miniaturowa kulka, tu będzie taka kulka i tak dalej. Dodatkowo ten system będzie zmieniał swój kolor, na przykład od białego do różowego na samym końcu. Taki prosty, powiedzmy taki prosty przykład. Aby go zacząć robić w jakiś sposób, powiedzmy, że generacją zerową nazwiemy regułę F X. No na przykład taki nasz F X. Ja bardzo lubię X-y, więc będę je często stosował. Powiedzmy, że F X tworzy jakąś kreskę do przodu i ustawia literkę X. Dopóki Houdini nie wie, co z tą literką zrobić, to ona będzie zostawała. Jeżeli natomiast powiemy, napiszemy takie coś, że X będzie zamieniany na F X, to każdy X z każdą nową generacją będzie zamieniany znowu na kreskę do przodu i X, kreskę do przodu i X i tak dalej. To jest początek, natomiast końcówkę zrobimy w Houdini. W takim razie, yy, tak. Yy, w takim razie tak, yy, wracamy do pustego L-systemu.
Światło.
Dziękuję.
Nie ma za co.
<clears throat> Wracamy do pustego L-systemu i jeżeli, jak już powiedziałem, damy regułę na samym początku F X, to dostaniemy prostą kreskę i mimo że mamy obecnie ustawioną sto osiemnastą generację, to Houdini nic więcej nie zrobi poza prostą kreską i nasz L-system będzie aktualnie wyglądał jako F X, dlatego że nie mamy reguły, która mówi nam, co ten X będzie robił. Jeżeli teraz dopiszemy naszą regułę, tak jak powiedziałem, X podstaw, podstaw, podstaw jest tutaj, F X, to nasza kreska się wyraźnie wydłuży. Jeżeli będziemy zwiększali ilość generacji albo zmniejszali, to ta kreska będzie dłuższa albo krótsza, dlatego że, dlatego że, dlatego że te generacje, dlatego że te generacje będą dochodziły albo będziemy je zmniejszali. Dobrze, to znaczy albo po prostu będziemy mieli mniej generacji, albo ich więcej. Przy każdej generacji kreska się wydłuża. Jeżeli teraz będziemy chcieli, żeby ta kreska na przykład była pogięta, jest to bardzo proste do zrobienia w Houdini. Wystarczy, że dopiszemy do naszych reguł ej, znacznik, który będzie mówił: zegnij kreskę, tą naszą łodygę, pod losowym kątem, kątem o wartości od zera do jakiejś, do jakiejś innej wartości. Niech ta